Hej, hej, siemaneczko, dzisiaj pokażę wam, jak w The Sims cztery zdobyć trofeum Simka rodzi trojaczki. A więc wchodzimy na samą górę po prawej. Otwórz galerię. Wcześniej musimy być zalogowani na konto E A i w nazwie obiektu wpisujemy Triplets w galerii. I tu już mamy kobiety, które są w ciąży z trojaczkami. Wybieramy sobie jakąkolwiek kobietę w ciąży, dajemy tutaj zapisz rodzinę w mojej bibliotece. Tutaj akurat mamy trzy kobiety w ciąży, czyli mamy większe prawdopodobieństwo, że szybciej one rodzą. Kółeczko, nowa gra. Nie dziękuję. Wchodzimy znowu na górę, w prawo, otwórz galerię. I bierzemy nasze kobiety w ciąży, ale musimy dać R jeden, R jeden, moja biblioteka. Teraz tutaj mamy zapisane nasze rodziny. Umieść rodzinę, na dole po prawej jest znaczek, krzyżyk. Zamień krzyżyk, krzyżyk. Ok, graj, zapisz i graj. I mamy trzy kobiety w ciąży. Już na samym początku. Z trojaczkami. Krzyżyk. Mamy dwadzieścia tysięcy. To możemy pójść do domu najlepiej. Od razu do domu. Wchodzimy, krzyżyk, krzyżyk. Płacimy, kupujemy całe mieszkanie z pełnym wyposażeniem. I teraz jedynie co musimy nacisnąć po wczytaniu gry to dwa razy R jeden, a nawet trzy, trzy razy. I teraz czas leci do przodu. I gdy któraś z nich urodzi, e, będziemy musieli tylko nazwać dzieci, troje dzieci lub wylosować dla nich imię, czyli dać kostkę. I wtedy wpada nam to trofeum. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej, cześć, papa. Pa.